Jednym z najgłębszych pragnień każdego człowieka jest więź. Taka więź, w której czujemy się bezpieczni, przyjęci, kochani i akceptowani. I kiedy wchodzimy w relację, zwłaszcza małżeńską, to wydaje nam się, że wystarczy nam miłości do tego, żeby pokonać wszelkie trudy. A potem okazuje się, że brakuje nam narzędzi do tego, żeby się spotkać, dogadać, zrozumieć i porozumieć. Dlatego z Fundacją Bona Notitia przygotowaliśmy dla Was kurs, w którym będziecie mogli przyjrzeć się swoim schematom komunikacyjnym, nauczyć, jak inaczej się porozumiewać i być bliżej siebie. Przed Wami jeden z odcinków. Mam nadzieję, że zachęci Was do sięgnięcia po więcej. Chcę Wam opowiedzieć o komunikatach, które nie służą życiu, a właściwie nawet zabierają życie. Dlatego jest ze mną Franek, ponieważ chcę opowiedzieć o komunikatach, które są śmiercionośne w relacji. Czyli są takimi komunikatami, które, nazywając wprost, są komunikatami przemocowymi. I kiedy mówię przemoc, nie mam na myśli agresji, krzyku czy wyzywania. Chodzi mi o takie komunikaty, które są przeciwko czyjejś mocy, czyli wiesz, odbierają życie, powodują, że gdzieś nam znika ta energia chęci wymiany, energia miłości, energia spotkania czy bliskości. Dlatego, że zamiast mówić, że czegoś chcę lub potrzebuję, zamiast mówić o uczuciach, czyli zamiast mówić komunikat ja, mówimy komunikat ty. Oczywiście intencją tych wszystkich komunikatów jest, uwaga, paradoksalnie, chęć zadbania o drugą osobę, ale one nie dbają, są przeciwko. I pierwszy rodzaj takich komunikatów to komunikaty z kategorii bagatelizowania. Wiesz, tak bardzo przywykliśmy w ogóle do przemocy słownej, że czasami to, co jest już komunikatem przemocowym, jest właśnie nawet przez nas bagatelizowane. Na czym polega bagatelizowanie uczuć? Na tym, że mówimy, nic się nie stało, nie ma się czym przejmować.
To nie jest ważne. Do wesela się zagoi. Czyli to jest ta sytuacja, w której ja ci mówię, że to, co czujesz, jest nieważne. Czyli unieważniam twoje uczucie. No wiesz, dlatego, że go nie mieszczę w sobie, albo dlatego, że jest ono dla mnie za trudne, albo dlatego, że być może jesteś dla mnie lustrem do czegoś, czego w sobie nie akceptuję, albo po prostu nie uznaję tego uczucia za ważne. I teraz bagatelizowanie uczuć, czyli mówienie to, co czujesz, nie ma znaczenia, odcina nas od kontaktu. Odcina nas od samych siebie, bo jeżeli ja ciągle słyszę, że to, co czuję, jest nieważne, czyli słyszę zaprzeczenie swoim uczuciom, to ja muszę przestać to czuć, czyli ja muszę to schować, a to oznacza, że przestaję mieć kontakt ze swoimi potrzebami, bo jak już pewnie wiesz, uczucia są informacją o potrzebie. Kolejny komunikat przemocowy to zabranianie wyrażania emocji. To jest ten komunikat typu nie histeryzuj, dramatyzujesz, jesteś przewrażliwiona, ludzie tak nie odczuwają, normalni ludzie zachowują się inaczej. Czyli to jest ta sytuacja, w której słyszę, że no właśnie, moje wyrażanie emocji jest nienormalne. Ja chcę wszystkich zapewnić, że wyrażanie emocji jest, no właśnie, objawem zdrowia psychicznego i jest objawem dojrzałej osobowości. Tylko dojrzały człowiek ma taką odwagę w sobie do autentyczności, do pokazywania światu wszystkiego, co w nim jest. I to zabranianie wyrażania uczuć, czyli nie krzycz, nie złość się, nie bądź smutny, tak? To jest sytuacja, w której my chowamy swoją autentyczność i tak naprawdę wtedy chorujemy, bo jak pewnie wiesz, efektem schowanych uczuć i niewyrażonych uczuć są po prostu choroby, bo ciało musi coś pokazać. Ja lubię to słowo objaw. Mamy potem objawy, wiesz, kłucia w klatce, bolących pleców, napiętego karku. Niektórych ludzi bardzo boli głowa.
Być może, nazwę to wprost, jesteśmy ofiarami przemocy, której nam mówiono: nie wyrażaj, nie pokazuj siebie autentycznego. Oczywiście to się wiąże z zawstydzaniem i z różnymi innymi emocjami. Niemniej jednak chodzi o to, że niewyrażone emocje w ciele powodują, że ciało musi się jakoś potem objawić. Objaw mówi o tym, że moje ja chce się jednak pokazać. I niewyrażanie uczuć powoduje, że my mamy taką informację, że mamy się wycofać, w związku z tym potem chcemy być zobaczeni. A chorowanie jest dosyć łatwym sposobem na bycie widzianym. I nie chodzi o to, że robimy to intencjonalnie. Chodzi o to, że niewyrażone emocje, czyli przemoc, której doświadczyliśmy, a potem przemoc, którą stosujemy sami wobec siebie, czyli nie pokażę smutku, nie wypowiem złości, będzie nam robiło różne niedobre rzeczy w naszym ciele. Kolejny rodzaj przemocy słownej to osądy. Czyli to ten rodzaj komunikatów, w których my słyszymy, że coś jest dobre, złe, właściwe, niewłaściwe. Lubię to porównanie, w którym mam takie wewnętrzne przekonanie, że w ogóle żyjemy w czasach sędziów i prokuratorów. Ludzie wydają osądy na temat innych, nie pytając ich o zdanie. Czyli zobacz, taka sytuacja, w której sędzia i prokurator, czyli dwie osoby, <laughs> rozmawiają na temat trzeciej, tylko osądzony nigdy nie był zapytany o intencje, o to, dlaczego zachowuje się w określony sposób, o to, jaka jest przyczyna jego zachowania. Przykładowe komunikaty: źle się zachowujesz, dobra matka zajmuje się dziećmi w inny sposób, to niewłaściwe zachowanie, powinnaś się wstydzić. Czyli wszystko to, w czym uzurpujemy sobie prawo do decydowania o tym, czy ktoś jest, uwaga, na koniec, dobry czy zły. I oczywiście wiele osób w tym momencie mogłoby się obruszyć i powiedzieć, no dobra, ale wszyscy oceniamy, wszyscy osądzamy. Tak. Tylko po co to wypowiadamy? Po co wypowiadasz osądy wobec innych ludzi? Dlaczego pozwalasz sobie na krzywdzenie ich? Co może być kontrkomunikatem dla osądów?
Bardzo prosta forma. Zadaj pytanie. Gdybyśmy jako ludzkość mieli ciekawość drugiej osoby i chcieli zadać pytanie, dlaczego, czyli jaka jest intencja twojego zachowania? Dlaczego mi mówisz, że powinnam była włączyć ten kierunkowskaz? Być może dlatego, że się właśnie o mnie troszczysz. Jedna pani pod filmem napisała, że kiedy wykrzyczała swojemu mężowi, że ma dość tego, że ciągle ją osądza, że jest złym kierowcą, bo ciągle jej coś każe i ciągle jej mówi, co źle robi, to on jej wykrzyczał, że robi to z miłości i z tego, że się chce nią zaopiekować. Zamiast osądzać, zacznij pytać. Może zacznij być adwokatem swoim, swojej relacji, swojego męża lub żony. Z komunikatem, albo inaczej, blisko komunikatu typu osądy jest komunikat wina. Czyli to są wszystkie te komunikaty, w których obwiniamy. Nasze dzieci są nerwowe, bo ty nie radzisz sobie z emocjami. Mamy trudno w związku, bo ty za dużo pracujesz. Gdybyś była normalna, to między nami byłoby inaczej. Musisz pójść na psychoterapię, bo twoje problemy powodują, że między nami jest źle. Czyli to są te komunikaty, w których na scenę wchodzi, no cóż, ubrana cała, <laughs> bynajmniej nie na biało, tylko na czerwono, wina. Powinnaś, powinieneś, jesteś winien tego, że coś jest złe, że coś się źle wydarza. To jest zrzucanie odpowiedzialności. To są też te wszystkie komunikaty, gdyby nie ty, albo gdybyś ty inaczej. I to jest taki moment, w którym warto zobaczyć, że w relacji zawsze jest wymiana. Czyli dwie osoby są, uwaga, odpowiedzialne za to, co się dzieje w relacji. Nie ma tego, kto jest winny, że między nami jest źle, tylko uwaga, na co my między sobą nie odpowiadamy. Wróćmy do tematu potrzeb. Obwinianie bardzo często pojawia się wtedy, kiedy moje potrzeby są niezaspokojone, czyli przez ciebie się zdenerwowałam. Nie. Ludzie nie odpowiadają za nasze emocje. Ja się zdenerwowałam, bo jestem zmęczona.
Ja się rozpłakałam, bo ja potrzebuję pomocy i wsparcia. Czyli jeżeli doświadczamy przemocy w postaci obwiniania, to warto zobaczyć, że druga osoba chce oddać odpowiedzialność za to, co się między nami dzieje, mi. Czyli to jest ten komunikat typu ty robisz coś mi. A prawda jest taka, że ludzie nam nic nie robią. Ludzie tylko robią rzeczy, które nas informują o tym, że jakaś nasza potrzeba jest niezaspokojona. Kolejny rodzaj komunikatu, który jest przemocowy, czyli zabiera moc drugiej osobie, to etykiety. Że jesteś jakiś. I wiesz, mogą być etykiety pozytywne i negatywne, bo mogę powiedzieć, jesteś głupi, albo nawet za głupi na to, żeby zrozumieć, ale mogę ci dać też etykietę, jesteś mądry, jesteś starszy, więc ustąp. Etykiety zabierają moc, dlatego że nas wkładają w jakąś rolę i potem powodują, że są oczekiwania wobec nas, na przykład jak się jest wzorowym uczniem, to trzeba mieć zawsze odrobione lekcje. Jak się jest dobrą matką, to się poświęca dla dzieci. Chodzi o to, żeby zrezygnować z etykiet. One są śmiercionośne dlatego, że my potem jesteśmy aktorami w naszym życiu zamiast reżyserami. Jeżeli utknę w jakiejś roli, utknę w jakiejś etykiecie, to ludzie będą się zachowywali zgodnie z tą etykietą. Pomyśl sobie, co myślisz o człowieku, o którym wiesz, że jest psychologiem. Jak się wobec niego zachowujesz? A co myślisz o człowieku, o którym myślisz i wiesz, że jest prokuratorem? Jak się będziesz zachowywać wobec nauczyciela? Jak się zachowasz wobec kogoś, o kim wiesz, że jest księdzem? Etykieta niesie ze sobą cały szereg, no właśnie, myśli na temat danej osoby. Ale człowiek będący w etykiecie też uważa, że musi zachowywać się w określony sposób. Dlaczego to jest przemoc? Jest przeciwko autentyczności. Przecież psychologowi nie wolno, księdzu nie wolno, prokuratorowi nie wolno. Zabiera nam tę moc życia pod tytułem wiem, czego chcę i sobie na to pozwalam.
Kolejny rodzaj śmiercionośnego komunikatu. Myślę, że wszyscy jesteśmy w nim unurzani, tacy oblepieni i w niego ubrani. Dlatego on stał się jak nasza skóra druga, aż mnie to napina, jak o tym mówię, to zasługiwanie. Czyli związane z tym kary i nagrody. Jak będziesz grzeczny, to kupię ci rower. A jak będziesz niegrzeczny, to Mikołaj nie przyjdzie. Jak będziesz miła, to pojedziemy razem na wakacje. Jak będziesz taki nieprzyjemny w relacji, no to nie będzie seksu na przykład. Czyli to jest to wyciąganie jokera, że musisz zasłużyć na to, żeby między nami było dobrze i żebyś coś dostał, dostała, a nie dlatego, że możesz dostać po prostu, bo cię kocham. Zobacz, w miłości i w takiej relacji, która jest uczciwa i szczera, my dajemy z serca, bo ja chcę ci coś podarować, bo cię kocham, bo jesteś dla mnie ważny. A nie dlatego, że zasłużyłeś. Kupuję coś, bo chcę ci dać prezent, bo cieszę się, że jesteś ze mną, że mam taki przywilej, że jesteśmy razem w relacji. Zobacz, o ileż inaczej się funkcjonuje wtedy, kiedy myślimy o tym, że chcę zadbać, a nie o tym, że zrobię coś, bo boję się, że dostanę karę. Zasługiwanie kieruje nas w kierunku lęku, czyli że ja robię, bo się boję, a nie robię, bo kocham. To zabija miłość między nami. I za zasługiwaniem często podąża taki komunikat przemocowy pod tytułem brak wyboru. No nie masz wyboru. Musisz to zrobić. Ja muszę chodzić do pracy, ty musisz chodzić do szkoły. Muszę tyle pracować, bo musimy spłacić kredyt. To chyba jest w ogóle taki najczęstszy komunikat, kiedy jedna ze stron, czy mąż, czy żona, bo mamy teraz różnie finansowo, mówi: chcę, potrzebuję, żebyśmy więcej czasu spędzili razem. Nie mogę, muszę zarabiać. Bardzo często, kiedy mówię ludziom o tym, że mogą zamienić muszę i powinienem na chcę, mówią: nie rozumiesz, nie mam wyboru. Kochani, Viktor Frankl, pomiędzy bodźcem a reakcją jest zawsze miejsce na wybór. Ja mam wybór, tylko ja nie chcę go dokonać. Ja nie muszę spłacać tego kredytu. Mogę zmienić to mieszkanie, ale ja nie chcę go dokonać.
I teraz to ten brak wyboru, on ładuje nas w taki rodzaj relacji, która zamiast być więzią, zaczyna być więzieniem. Nie mam wyboru, tak? Bez tego człowieka sobie nie poradzę. Nie dam rady zachować się inaczej. Muszę w tym być. W miłości, której jest muszę, nie ma wolności. Więc warto zobaczyć, że mamy wybór i że on może być kosztowny, ale możemy go ponieść. Kolejny komunikat to narzucanie. Powinno się robić to i tamto. Należy się zachowywać w taki sposób. Powiem więcej, po 50 nie należy. Czyli mamy taką sytuację, w której mówimy, w porządnym domu musi być w określony sposób. To jest ten element, w którym jesteśmy ubrani w pewne ramy oczekiwań społecznych. Co to nam zabiera? To nam zabiera elastyczność. Powinno się, należy się, musisz. I ostatni rodzaj przemocy słownej, o którym chcę powiedzieć, to są groźby. Jeden z okrutniejszych komunikatów w relacji małżeńskiej. Beze mnie sobie nie poradzisz. Jeśli ode mnie odejdziesz, to zginiesz marnie. Jak tego nie zrobisz, to pożałujesz. Albo jak to zrobisz, to będziesz żałować do końca. Groźba jest absolutną przemocą. Jeśli słyszysz takie komunikaty, to warto zobaczyć, że w relacji jest trudno. I nie chodzi o to, żeby teraz szukać winnych, że ktoś teraz stosuje przemoc, tylko żeby to nazwać i poszukać, jak możemy zacząć się komunikować inaczej. Natomiast dla mnie ważne w tym przekazie jest, żebyś usłyszał, usłyszała, że nie musisz się zgadzać na przemoc, choć być może już się do niej przyzwyczaiłeś. Ja się nie zgadzam z taką teorią, że jesteśmy idealnie dobranymi połówkami jabłka. Nie jesteśmy żadnymi połówkami. Każdy z nas jest indywidualnym ja. I to, czego potrzebujesz na początek, jeżeli jesteś w jakiejś trudności w relacji, to odkryć swoje ja. Zobacz, w miłości i w takiej relacji, która jest uczciwa i szczera, my dajemy z serca, bo ja chcę ci coś podarować, bo cię kocham, bo jesteś dla mnie ważny. Kochani, przestańmy się ogarniać i brać w garść. Pozwólmy sobie na to, żeby, no właśnie, być z taką czułością i delikatnością wtedy, kiedy te uczucia się pojawiają.
Uczucie to informacja z ciała. No cóż winien posłaniec, jaką informację przynosi? Potrzebujesz więzi. Potrzebujesz być kochany. I działasz dla tego dobra. Ale żeby to dobro się mogło wydarzać między wami, ono potrzebuje wdzięczności. Słowo mam od stwarzania. Jedna pani na warsztacie powiedziała, że do szału ją doprowadzę, kiedy wraca do domu i pyta męża, co zjadłbyś na obiad? I on odpowiada, cokolwiek. Myślę, że wiele osób mogłoby się ucieszyć z tego cokolwiek i ją to, uwaga, drażniło. W związku z tym postanowiła zmienić tę sytuację. Kiedy wrócił do domu, postawiła na stole talerze i z czajnika nalała mu do talerza gorącej wody, mówiąc: dzisiaj kuchnia serwuje cokolwiek. Mąż bez mrugnięcia okiem posolił, popieprzył i zjadł. Lubię ten komunikat, w którym ludzie mówią: kiedyś zabiję się o te buty w przedpokoju. Internet nie notuje śmierci wynikającej z zostawionych butów w przedpokoju, ale internet notuje śmierć relacji przez to, że kłócimy się o pierdoły. Najdłuższa droga, którą mamy do pokonania, to 30 centymetrów. Stąd tu. Zapraszam, spróbuj.